Minecraft, ale mój kolega musi mnie rozśmieszyć. Dobra, widzowie, więc my się zrespiliśmy. A co tam jest? E, chodź ty mnie tu... Aha. E,
O.
aha. Dobra, robimy standardowo crafting.
Hej, hej, zobacz na to. Widzisz, co mam w ręce?
Nic nie masz w ręce.
<laughs> Odbierz mi go.
E, no serio, miałem już żelazo!
Patrz, trzymaj to, trzymaj tu. Trzymaj da.
Aha.
<laughs> Uuu, dobra. Dziecko się rodzi.
Tylko. Ała. Nie, widzowie, zaraz giniemy! Gdzie, czemu mnie tu tepło? Przecież ja zginąłem. E, co? What the fuck? Um, czemu ty jesteś za... A!
Eee, ha, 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 ha. Patrz na mnie. Kurde, nie zginąłem, czekaj.
<laughs> Co jest? Czy, czy ja się zaśmiałem? Nie!